Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Maków Podhalański. Przedstawiamy kolejną tokarkę z naszej oferty. Jest to tokarka jugosłowiańskiej produkcji Potisje Morano. Tokarka posiada następujące parametry toczenia. Średnica toczenia nad łożem 440, długość toczenia 1000 mm. Wyjmowany mostek bardzo szeroko, ponieważ aż taki jest mostek, to jest bardzo dużo jak na wyjmowany mostek i wtedy ma średnicę toczenia aż 660 mm. Dodatkową zaletą tej tokarki jest bardzo duży przewód wrzeciona, bo aż 78 mm. Hartowane łoże oraz nieduży silnik, bo całkowita moc przełączeniowa według tabliczki znamionowej to jest 5,5 kW. W komplecie są dwa komplety szczęk do uchwytu. Uchwyt jest niemiecki Roma, bo tokarka przyjechała do nas z Niemiec. Trzy multifixy, bo tu jest też mocowanie na multifixy, to są w komplecie trzy multifixy. Kiełek obrotowy jest w zestawie, kiełek stały także. No i zamontowaliśmy tutaj nowe odczyty cyfrowe w dwóch osiach, bo bardzo ładna jest ta tokarka. Przedstawię teraz pracę maszyny. To są zakresy wolne. Teraz ma 66 obrotów na minutę. Po przełączeniu tej dźwigni w drugą stronę teraz jest 1000, przepraszam, teraz jest 660 obrotów. No i posuwy. Tu się wybierają posuwy. Posuw już poprzeczny, tak. Odczyt działa. Posuw podłużny. Odczyt też działa. No, odczyty są nowe. Teraz zakładaliśmy dzisiaj. No a tu jest sprzęgło przełączeniowe, bardzo fajny ma bajer, bo ma jeszcze dodatkowo sprzęgło przełączeniowe. A po wyłączeniu damy teraz wolne obroty, damy sobie teraz może wolne obroty do gwintowania. O, jeszcze raz. Ok. Damy sobie gwinty. Śruba się kręci od gwintu. Ta dźwignia musi być w pozycji neutralnej i wtedy możemy zamknąć zamek do gwintowania. Jest. I teraz mamy nacinanie gwintów. Jak zwykle podziałka brudna, ale jest czytelne wszystko. Podziałeczki bardzo ładne. Bardzo ładna, przyjemna maszynka. Tak jak mówię, hartowane łoże. Na sprzęgłach maszyna to też jest duży plus, bo nie trzeba, tutaj nie ma takich spadków napięcia. Zapraszamy. Załadunek zapewniony oraz tani transport. Możliwość oczywiście na miejscu próby. Maszyny Małysa Maków Podhalański.